Żartujesz sobie? O czym ty myślisz? Dlaczego ciągle czekasz na oklaski, na zastrzyk energii z widowni, a bez tego nie umiesz? Myślisz, że warto się starać dopiero wtedy, kiedy dostrzeże cię publiczność? Wasz występ zaczyna się w momencie, kiedy staniecie na tej planszy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pragnę się cała przemienić w miłosierdzie Twoje i być żywym odbiciem Ciebie, o Panie. Niech ten największy przymiot Boga, to jest niezgłębione miłosierdzie moje, przejdzie przez serce i duszę moją do bliźnich. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne i pełne dobrych uczynków, bym tylko umiała czynić dobrze bliźniemu, na siebie przyjmować cięższe, mozolniejsze prace. Dopomóż mi, Panie, aby nogi moje były miłosierne, bym zawsze spieszyła z pomocą bliźnim, opanowując swoje własne znużenie i zmęczenie. Prawdziwe moje odpocznienie jest w usłużności bliźnim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nie wiem, czy oglądaliście film oparty na faktach. Film dość młodzieżowy, dość lekko nakręcony. Żaden jakiś wyciskacz łez, ale no właśnie, oparty na faktach o życiu jednej z gimnastyczek. Jest tam taki moment w tym filmie, kiedy dziewczęta gimnastyczki z UCLA po prostu się obijają, no nie trenują tak jak trzeba. I w pewnym momencie po jednej takiej nieudanej już akrobacji gimnastycznej trenerka mówi do jednej z tych gimnastyczek w ten sposób. Żartujesz sobie? O czym ty myślisz? Dlaczego ciągle czekasz na oklaski, na zastrzyk energii z widowni, a bez tego nie umiesz? Myślisz, że warto się starać dopiero wtedy, kiedy dostrzeże cię publiczność? Wasz występ zaczyna się w momencie, kiedy staniecie na tej planszy. I w pewnym momencie mówi do Ariany: i może zacznij, zanim się ściemni.
I co to ma wspólnego z miłosiernym czynem? Co to ma wspólnego z miłosiernymi rękami i nogami? Bardzo lubię obraz sportu. Obrazem sportu przedstawiać życie duchowe i nasze zmagania i naszą relację z Panem Bogiem przez obraz treningów, przez obraz zmagania się z samym sobą. Uważam, że Pan Bóg jest po prostu najlepszym trenerem świata. Wystarczy, że mu tylko dasz zielone światło na takiej zasadzie, tak, chcę, żebyś to właśnie ty był moim trenerem, żebyś to właśnie ty mnie prowadził. To kochani, Pan Bóg da ci mnóstwo okazji do tego, żebyś naprawdę trenował się w cnocie czynienia miłosierdzia. Bardzo poważnie potraktuję twoją gotowość, twoją dyspozycję do tego, żeby być trenowanym, żeby być naprawdę wyćwiczonym w spełnianiu uczynków miłosierdzia z coraz bardziej czystą intencją, czyli z miłości. Bo można by powiedzieć wręcz tak trochę do samego siebie, o czym ty myślisz? Zbyt szybko mija czas, zbyt prędko biegną lata, żeby nie prowadzić swojego życia duchowego na serio i szczerze, tak jak pisała w dzienniczku siostra Faustyna. Czasami tak jesteśmy zagonieni w codzienności i szarości dnia, że zapominamy o rzeczywistości życia duchowego, życia wewnętrznego, relacji z Panem Bogiem. I to jest świetne to pytanie, o czym ty myślisz? Dlaczego ciągle czekasz na oklaski, na zastrzyk energii, a bez tego nie umiesz? Nie wiem, jak to jest, kochani, u was, ale ja się czasem na tym przyłapuję, że jak coś uczynię takiego dobrego, co mnie naprawdę kosztowało, wymagało z mojej strony poświęcenia czasu, energii, rezygnacji z pewnej jakiejś wygody, to no chciałabym to usłyszeć, to słowo dziękuję. No to jest normalne. Tylko że jak na przykład nie usłyszę, dajmy na to tego słowa dziękuję, to zaczynają mnie dopadać właśnie takie pokusy zniechęcenia, a to już nie warto. A po co się tak starać? I tu jest pole do tego, żeby zrobić właśnie ten, no właśnie, żeby tu zrobić ten full out. Czyli po prostu ten gigantyczny, rewelacyjny skok w górę z pewnym przewrotem w swoim myśleniu. Że bez względu na to, czy usłyszę słowo dziękuję, czy nie, czy ktoś doceni mój wysiłek, czy nie doceni mojego wysiłku, czy może nawet za dobry czyn spotkasz się z kopniakiem w 4 litery, Żeby mimo wszystko powiedzieć, a ja i tak będę czynić dobro, i tak będę czynić miłosierdzie, i tak będę starać się kochać tą drugą osobę, tylko dlatego, że po prostu, no bo właśnie, bo Jezus jest tym moim mistrzem, Jezus jest tym moim trenerem, który mi pokazał, jak można kochać. Oczywiście Jezusowi też było bardzo miło, kiedy jeden z tych 10 uzdrowionych no po prostu przybiegł do niego, Samarytanin, i po prostu mu podziękował. No i Jezus mówi, no a gdzie są pozostali? Ale kiedy przychodzi jakaś inna grupa i prosi go znowu o uzdrowienie, to Jezus po prostu czyni znowu cuda, uzdrawia, czyni dobro, czyni miłosierdzie. Bez względu na to, czy się spotka z wdzięcznością, czy nie. Wasz występ zaczyna się w momencie, kiedy staniecie na tej planszy. Powiedzmy sobie szczerze, nasz występ już trwa. Przypatruje się nam całe niebo. I jak to ważne jest, żeby każdego dnia zacząć sobie wręcz mówić tak: zacznij, zanim się ściemni. To jest to, co siostra Faustyna pisała, że ten moment jest łaską, ta chwila jest łaską, że ją trzeba maksymalnie wykorzystać, że łaska w innej chwili no już nie będzie taka sama, tak? Że jeżeli zmarnujesz tę łaskę daną ci w tym momencie, no to ona się już nie powtórzy. Znaczy będzie już po prostu inna. I to jest też to, co pisała w dzienniczku 1364 siostra Faustyna, że wysilam się, aby ziemia serca mojego rodziła owoce dobre, choć może nigdy oko ludzkie ich nie dostrzeże. Po prostu w pewnym momencie jakby wieczność pokaże, jak bardzo, jak wielka ilość dusz, czyli ludzi, skorzystała z tego, że mój uczynek, ten dobry uczynek miłosierdzia był naprawdę wykonany z miłości do Jezusa, bez liczenia na wdzięczność, bez liczenia na bycie docenionym. I to jest, wiecie, to jest niesamowite, bo my mnóstwo spełniamy dobrych uczynków w ciągu dnia, naprawdę mnóstwo. Nam naprawdę zależy nad tym, żeby po prostu kochać drugiego człowieka, żeby nieść pomoc, żeby coś robić więcej. Ale żeby to miało taką naprawdę wartość wieczną, żeby to naprawdę mogło też służyć innym duszom, o których nawet nie mamy pojęcia, potrzeba, żeby było czynione w duchu Jezusa. Czyli nasze uczynki dobre, żeby były miłosiernymi, muszą być czynione w duchu Jezusa. Czyli jak? Przede wszystkim właśnie z taką pokorą. Nie liczę na wdzięczność. Jak mnie spotkam, cudownie, dzięki Ci, Panie, nie? To nie ulegam zniechęceniu. Będę dalej czynić dobro. Też w takiej prostocie, że chociaż mam, nie czynię się lepszym od tego, który nie ma. Dlaczego? Bo zarówno on i ja zostaliśmy zdobyci przez miłosierdzie, zostaliśmy zdobyci drogocenną krwią Chrystusa. I ten człowiek, który nie ma, i ja, który mam, tak naprawdę i tak jesteśmy na równi.
Zdobyci tą samą krwią Chrystusa. Żeby ten uczynek był naprawdę miłosierny, no też ma być czyniony z miłości do Jezusa. Dlaczego ja w tym drugim człowieku po prostu widzę Jezusa w potrzebie? To gdzieś Jezus tak naprawdę w tym człowieku upomina się o te moje miłosierne ręce, o te moje miłosierne nogi, miłosierne serce, moje miłosierne spojrzenie, mój miłosierny słuch. I żeby to miłosierdzie naprawdę było takim miłosierdziem, no ono musi właśnie wypływać z tej miłości. Ono kosztuje i czasu, pieniędzy, sił, rezygnacji z wygody, z walki, znaczy też wiąże się z walką, tak? Ze swoją naturą, która jest skażona grzechem pierworodnym. To jest to, co napisała w dzienniczku siostra Faustyna, numer 1688. To są słowa Jezusa. Córko moja, patrz w miłosierne serce moje. Żeby naprawdę coraz bardziej dorastać do pełnienia miłosierdzia czynem, dzisiaj skupiamy na czynie. No ale także wiadomo, że i słowem, i modlitwą przede wszystkim trzeba patrzeć w to miłosierne serce Jezusa. I to nie jest bez znaczenia, że my tu w Faustinum jesteśmy formowani do tego, żeby rozważać Słowo Boże. Żeby kiedy czytasz Pismo Święte, żeby zadawać sobie pytanie, w jaki sposób tutaj poznaję Boże miłosierdzie. W jaki sposób tutaj widzę Boga pełnego miłości i miłosierdzia. Bo im bardziej będziesz poznawać Boga pełnego miłości i miłosierdzia, tym bardziej będziesz mieć w sobie Jego siłę, żeby to miłosierdzie czynić w sposób jeszcze bardziej doskonały. Zobaczcie, że no powiedzmy przyjdą ludzie, którzy nie mają kompletnie pojęcia tak naprawdę o gimnastyce, o akrobacji, no i popatrzą, jak na przykład dany zawodnik no potrafi jednak wznieść się ileś tam metrów nad ziemią i zrobić salto. No i jest po prostu zachwycony i bije brawo, ale przyjdzie doświadczony trener i powie tak, a tu było zbyt małe wygięcie i co z tego, że świetnie wylądowała. I żeby dojść naprawdę już na poziom olimpijski, a potem jeszcze wygrać po prostu, normalnie zdobyć ten złoty medal, to po prostu naprawdę trzeba dużo przeżyć bólu. Mówię tu w tym momencie fizycznego bólu, ale też psychicznych kryzysów. Powiedzmy sobie szczerze, nie ma olimpijczyka, który by nie przeżywał kryzys w swojej karierze zdobywania olimpijskich poziomów. I podobnie jest w życiu duchowym, żeby coraz lepiej czynić miłosierdzie, coraz bardziej wnikać w ducha Jezusa, coraz bardziej w sobą i w sobie odbijać cechy Jezusa, potrzeba bólu.
Bólu walki z samym sobą, rezygnacji czasem z własnego czasu, umiejętności podjęcia decyzji, że na przykład, nie wiem, z mojej zapłaty 1/10 będę oddawać na przykład tu i tu. Czasem tak jest. Mówię to na przykładzie na przykład znajomego kapłana, który powiedział sobie, że w pewnym momencie zauważył, że za bardzo lubi pieniądze. I zrobił coś takiego, takie sobie, właśnie takie swoje postanowienie. Oprócz tego, co go obowiązuje w przepisach, że po prostu tą 1/10 swoich zapłaty będzie jeszcze oddawać specjalnie, konkretnie na daną wspólnotę. Po prostu czynienie miłosierdzia względem bliźnich wymaga też nieustannej pracy wewnętrznej, bardzo konkretnego, szczerego rachunku sumienia w swoim własnym wnętrzu, naprawdę czasu spędzonego na modlitwie, by wyczuwać zaproszenia Jezusa do tego, by się wznieść jeszcze wyżej. I bardzo często jest tak, że w pewnym momencie, kiedy coraz bardziej upodabniasz się do Chrystusa, powiedzmy sobie szczerze, przepisy, wszelkie przepisy, nawet dekalog, stają ci się zbyt czymś jeszcze małym. Chcesz jednak czegoś jeszcze więcej, czegoś bardziej doskonałego. I na modlitwie po prostu przez natchnienia wewnętrzne poznajesz te bardzo delikatne zaproszenia Jezusa do czegoś wyżej. O czym już nie znajdziesz w każdej książce. Nie każda książka już poruszy ten temat. Nie każdy kapłan będzie ci umiał odpowiedzieć na dane twoje pytanie, jeżeli będziesz coraz bardziej zjednoczony z Chrystusem. Ten kapłan ci udzieli odpowiedzi, który sam prowadzi poważnie i na serio życie wewnętrzne. Czy wszyscy musimy być olimpijczykami w czynieniu miłosierdzia? No to tak. Wprost mamy Łukasz 6,36, żebyśmy byli tak miłosiernymi jak Ojciec. Tu na poziom olimpijski wszyscy jesteśmy zaproszeni. Tym, co motywowało siostrę Faustynę do stawania się coraz bardziej tą doskonałą w czynieniu miłosierdzia, a tak powiedzmy bardziej dogłębnie, bardziej widoczną obecnością Boga, żeby coraz bardziej w niej były wewnętrznie wyryte rysy Jezusa miłosiernego, to była przede wszystkim właśnie miłość. Miłość do Jezusa wyrażona miłością do Słowa Bożego, miłością do modlitwy. To nie znaczy, że zawsze się jej chciało.
Były takie momenty, na przykład znamy to z dzienniczka 23 do 20, chyba 6 czy 25, kiedy w nowicjacie przeżywała ciemne noce duszy i miała wstręt do wszystkiego, co święte. Ona musiała się zmuszać, żeby się modlić. Nie mogła w ogóle rozmyślać. Nie mogła się skupić na modlitwie. Ale kochała Jezusa i za Nim tęskniła i to ją po prostu prowadziło w tym, żeby nie odpuścić, nie zrezygnować. Doskonale wiemy, już nawet na podstawie ciała, że niećwiczone mięśnie robią się sflaczałe. No trzeba ćwiczyć. Żeby móc się ruszać, po prostu trzeba ćwiczyć. I tak samo jest w życiu duchowym, żeby naprawdę ruszać się w tym pełnieniu miłosierdzia, no trzeba się ćwiczyć w pełnieniu miłosierdzia. A to właśnie no, kosztuje, no to kosztuje. I to jest najważniejsze. Faustyna nie czekała na specjalne okazje. Dlaczego ciągle czekasz na oklaski, na zastrzyk energii z widowni, a bez tego nie umiesz? Wasz występ zaczyna się w momencie, kiedy staniecie na tej planszy. Wykorzystywała siostra Faustyna każdą okazję do tego, żeby czynić miłosierdzie. Nie będąc nawet czasami poproszona o to, żeby pomogła, widziała, że jest potrzeba i sama tą pomoc inicjowała. Uważam za kluczowy zapis słów z dzienniczka 889. Chociaż uczynki nasze są drobne i pospolite same z siebie, to wskutek miłości stają się wielkie i potężne przed Bogiem. Kiedy sobie zadajesz pytanie, a co ja tam mogę? A na co ja tam się jeszcze przydam? A komu warte moje życie? To może być uczynek miłosierdzia kompletnie niezauważony przez nikogo i nawet bym powiedziała niezewnętrzny. To może być twoja walka zakończona zwycięstwem pokonania samego siebie. A wszystko się rozegrało tu, w środku, wewnątrz. Nikt o niczym tak naprawdę nie widział, nie zauważył. Wystarczy, że ty gdzieś toczyłaś w sobie walkę, zwyciężyłaś w imię miłości do Chrystusa. Świat tego nie widzi, ale Bóg to widzi i Bóg to bierze i momentalnie szafuje tym w formie łask dla innych ludzi. Dlatego to jest tak ważne też, co dzieje się w naszym wnętrzu. Żaden nasz duchowy akt nie jest bez znaczenia. Żadna twoja wewnętrzna walka, żadne twoje myśli nie są bez znaczenia.
W jakim kierunku prowadzisz te myśli, co w sobie pielęgnujesz, co w tobie zwycięża, co w tobie przeważa. To wszystko ma niesamowity sens, ale i znaczenie w oczach Boga. W dzienniczku 340 siostra Faustyna napisała tak: widzę, że rzeczy najdrobniejsze, spełnione przez duszę szczerze kochającą Boga, mają niesłychaną wartość w oczach Jego świętych. Chyba najpiękniejsze są takie uczynki, kiedy nawet twoja lewica nie wie, co czyni twoja prawica. Kiedy dobry uczynek chcesz zataić przed ludzkim okiem. I masz wtedy tylko tą jedną motywację. Jezus. To jest niesamowicie piękne. I to miłosierdzie tak czynione, ono ma niesamowitą moc. Zdumiało mnie to, że wiecie, jak jest to hebrajskie słowo hesed? HSD, nie? Bez samogłosek. No i jest też hebrajskie słowo hesen. HSN. I hesed znaczy to miłosierdzie, wierność, moglibyśmy powiedzieć to stałe trenowanie. Jest hesen. Wystarczy tylko jedna literka. To miłosierdzie jest tą mocą, którą Pan Bóg ci po prostu zwyczajnie daje. Jak mu otworzysz minimalnie serce, On daje ci mnóstwo okazji, żeby czynił to miłosierdzie i potem stajesz się coraz bardziej też mocny w czynieniu tego miłosierdzia. Ale to czynione przez ciebie miłosierdzie też ma moc sprawczą, wpływającą na innych ludzi. Możesz nie mieć o tym w ogóle kompletnie żadnego pojęcia. Możesz nawet o tym nie myśleć, ale to się po prostu dzieje. Bo to jest tak, jak Jezus mówi do siostry Faustyny, żebyś wiedziała, jak wielkie znaczenie w oczach moich ma chociaż jeden uczynek miłosierdzia, czyli ten jeden uczynek wypełniony z miłości. I dlatego zauważcie, że jak nawet są osoby przyjmowane do Faustinum, to tam między innymi od razu się zwraca uwagę nie tylko na to, aby się modlić koronką do miłosierdzia Bożego, ale żeby chociaż w ciągu dnia spełnić ten jeden uczynek miłosierdzia. Między innymi właśnie dlatego, żeby już nas od samego początku formacji uwrażliwić, że naprawdę każdy nasz czyn, Zwłaszcza taki, w którym my naprawdę dokładamy starań, żeby on był uczynkiem miłosierdzia, żeby on był uczyniony z miłości do Jezusa, ma niesamowicie ogromną wartość. I my tym zdobywamy świat dla Jezusa. Moim uczynkiem miłosierdzia ja zdobywam, nie wiem, dzieci, które odeszły od Kościoła dla Chrystusa. Moim jednym uczynkiem miłosierdzia, o którym świat może nie mieć pojęcia, ale który się dokonał w moim wnętrzu, ja zdobywam ludzi uwikłanych w nałogi dla Jezusa. Mogę o tym nie myśleć, mogę sobie nie zdawać z tego sprawy, ale tak się dzieje. I dlatego jest tak ważne, żeby coraz bardziej upodabniać się do Jezusa miłosiernego przede wszystkim przez właśnie rozważanie tego, jak On czynił miłosierdzie, jakim On był, jest miłosiernym, dostrzeganie Jego miłosierdzia w swoim życiu, ale i też, wiecie, powiedzenie po prostu wprost Panu Bogu, tak, chcę, żebyś był moim trenerem. Chcę, żebyś Ty mnie ćwiczył. Zdaję sobie z tego sprawę, że będziesz mi dawać mnóstwo okazji do tego, żeby mnie wprowadzać na coraz wyższy level. Nie wiem, czy dam rady. Normalne, że się pojawią zakwasy, normalne, że się może pojawić zniechęcenie, ale dobry trener no nie puści, po prostu nie przepuści. Dobry trener mobilizuje, dopinguje zawodnika. Daje też czas na odpoczynek i tym odpoczynkiem są tak zwane pociechy duchowe. Takim prawdziwym treningiem to są właśnie takie sytuacje, kiedy no czasami może powiesz już Panu Bogu, słuchaj, no nie wiem, jak z tą osobą postąpić, tutaj ledwo uporałem się z przebaczeniem tej osobie, a tu już po prostu na to miejsce coś nowego wskakuje, nie wiem, nie nadążam za tobą, Panie Boże, bo zaczynają się, nie wiem, problemy na modlitwie i tak dalej. Normalne. My wtedy czasami mamy takie wrażenie, że nie wiadomo, co się dzieje. Że czy my jesteśmy na dobrej drodze, czy gdzieś nie zbłądziłem. No, tam po prostu, gdzie jest taki Boży ruch, to znaczy, że wszystko jest dobrze, to znaczy, że się ruszasz, to znaczy, że ćwiczysz, to znaczy, że współpracujesz z Bożą łaską. I bardzo ważne jest wtedy, żeby zachować w tym wszystkim pokój. Żeby się nie zniechęcać, nie mówić, ja już więcej nie dam rady. Tylko powiedzieć, dobrze, dalej, Panie Boże, trenuj mnie, prowadź, umożliwiaj mi wchodzenie na te wyższe poziomy.
Bardzo dużo trzeba też w takich sytuacjach cierpliwości do samego siebie, do tego, że zwyczajnie, jak to właśnie jest na gimnastyce, po prostu upadnę, wywalę się, omal karku nie skręcę. I czasem tak jest w życiu duchowym. Też upadam, wywalę się, powiem, no nie wiem, po prostu takie głupstwo zrobiłem, że no jak ja mogłem nawet tak zrobić. I my czasami już wtedy siebie skreślamy, a Pan Bóg mówi, hej, spokojnie, wstajesz i dajemy, od nowa, zaczynamy. I to jest właśnie to, to jest to miłosierdzie. I to jest też ważne, żebyśmy my postępowali tak wobec innych. Dawali innym prawo do tego, żeby oni upadali. Dawali innym czas i szansę na to, by wstawali. Dlaczego? Bo każdy z nas trenuje. No i tyle. Mówiłam, że będzie krótka konferencja. Dziękuję.